Witajcie na kanale Magia i Książki, ja jestem Gosia i zapraszam Was na czytelnicze nawyki booktag. Pytania do tego tagu znalazłam na blogu Półka na książki. Pytania wydają mi się całkiem fajne, więc dlatego stwierdziłam, że spróbujemy, <laughs> zobaczymy. Pytanie numer jeden. Czy masz w domu konkretne miejsce do czytania? Nie, nie mam takiego miejsca, dlatego że czasami czytam w łóżku, czasami na sofie, czasami w moim fotelu, a czasami po prostu słucham audiobooków, więc jakby przemieszczam się po całym mieszkaniu. Czasami gotuję, czasami robię paznokcie, no różnie to bywa, dlatego nie mam takiego jednego miejsca, w którym czytam, bo to wszystko zależy od danej sytuacji, danego dnia, także nie, takiego <laughs> miejsca nie mam. Pytanie numer dwa. Czy podczas czytania używasz zakładki czy przypadkowych świstków papieru? Zawsze używam zakładki. Zawsze wybieram sobie którąś z zakładek, które mam w swoim zestawie. Nie wiem, Wy tutaj ich nie zobaczycie, bo ja mam je tutaj w takim pudełeczku i mam tutaj wystawione wszystkie zakładki, które kiedykolwiek dostałam, więc zawsze, kiedy wybieram sobie książkę konkretną do czytania, zawsze wybieram sobie zakładkę w danej tematyce i, i zawsze jest to zakładka. Raczej nie są to jakieś rzeczy, które gdzieś tam akurat leżą z boku, bo, bo mam tyle zakładek, że zawsze ich używam. Pytanie numer trzy. Czy możesz po prostu skończyć książkę, czy musisz dojść do końca rozdziału okrągłej liczby stron? <laughs> Nie, absolutnie nie. Ja mogę skończyć w każdym miejscu, nieważne czy to jest początek rozdziału, koniec rozdziału, czy to jest środek gdzieś tam. Zawsze zaczynam książki po prostu, e, kiedy potrzebuję skończyć, e, albo muszę coś w danym momencie zrobić, po prostu wsadzam zakładkę e, i idę dalej e, robić, co tam muszę zrobić e, i później po prostu wracam do tego samego miejsca. Nigdy nie miałam problemu z tym, że, że po prostu kończyłam w pewnym miejscu e, i później nie wiedziałam, o co chodzi. Zawsze kiedy wracam do lektury, to wiem, na czym skończyłam, <laughs> więc dlatego nie muszę jakby dochodzić do końca rozdziału, żeby, żeby przestać czytać. Pytanie numer cztery. Czy pijesz albo jesz podczas czytania? E, czasami jest to herbata, czasami jest to kawa, rzadziej jem. E, w zasadzie bardzo rzadko mi się zdarza jeść podczas czytania, bo trochę mi szkoda ubrudzić książkę brudnymi palcami, więc raczej mi się to nie zdarza. Natomiast picie tak, no jest to herbata albo kawa, bardzo często się to zdarza.
Pytanie numer pięć. Jesteś wielozadaniowa? Słuchasz muzyki albo oglądasz telewizor podczas czytania? <laughs> Tak, zdarza mi się. Czasami jest tak, że mam ochotę sobie poczytać. Mój mąż w tym czasie na przykład chce obejrzeć telewizję, więc ta, ta telewizja sobie gra, ja sobie czytam i mi to absolutnie nie przeszkadza. Muzyka do czytania to jest dla mnie perfekcyjne, idealne połączenie, ponieważ ja bardzo lubię właśnie słuchać czegoś podczas czytania, bo mi to absolutnie nie przeszkadza. W zasadzie całe moje dzieciństwo i nastoletnie lata to było tak, że zawsze gdzieś tam w tle leciała muzyka, a ja sobie wtedy do tego doczytywałam. Wiele książek kojarzy mi się po prostu z konkretną muzyką, bo bardzo często właśnie to było takie dla mnie połączenie, które, które musiało być. Teraz niekoniecznie, ja nie muszę wcale słuchać muzyki, żeby sobie poczytać, lubię też czytać w ciszy, ale, ale tak, nie przeszkadza mi to absolutnie, więc tak. Dla mnie odpowiedź, że jestem raczej wielozadaniowa. Um, numer sześć. Czytasz jedną książkę czy kilka naraz? E, różnie. Czasami jest to jedna książka, czasami czytam kilka naraz, e, w zależności od tego, na co mam akurat w danym momencie ochotę. E, obecnie czytam dwie książki, ale czasami zdarza się, że są i trzy, i cztery, także raczej, raczej częściej jest to kilka książek naraz niż e, tylko jedna. Um, numer siedem. Czytasz w domu czy gdziekolwiek? W zasadzie gdziekolwiek. Jeżeli mam chwilę czasu w pracy sobie poczytać, to sobie czytam. Czasami w pracy po prostu włączam sobie audiobooka i podczas na przykład klejenia słucham. Czasami jest to w samochodzie, czasami tutaj w różnych miejscach, oczywiście w domu. Także to różnie, różnie. Tak naprawdę dla mnie czytanie może być w każdym możliwym miejscu, gdzie się po prostu da to robić. Numer osiem. Czytasz na głos czy w myśli? Raczej w myśli. Nie, nie zdarza mi się czytać na głos, bo, bo no, nie widzę takiej potrzeby. Numer dziewięć. Czytasz naprzód, poznając zakończenie, pomijasz fragmenty książki? Nie, nigdy nie czytam naprzód, jednak lubię być zaskoczona na końcu i raczej nie robię sobie takich akcji, że idę na sam koniec, żeby się dowiedzieć, co to się wydarzy. Może zdarzyło mi się to raz czy dwa, bo się po prostu nie mogłam doczekać, ale, ale nie, raczej, raczej nie czytam <laughs> tego, co jest na końcu. I czy pomijam fragmenty książki? Raczej mi się też to nie zdarza. Nie, raczej nie. No, pamiętam, że w podstawówce, kiedy mieliśmy jakąś nudną lekturę, to, stara-, to zdarzało mi się pominąć na przykład opisy przyrody, bo, bo mnie strasznie nudziły i, i nie mogłam jakby przez to przebrnąć. Teraz w dorosłym życiu raczej tego nie robię, ponieważ chcę jakby poznać książkę całą w całości, wszystko co, co w niej jest napisane, więc no nie, nie, <laughs> nie zdarza mi się pomijać też fragmentów. Pytanie numer dziesięć. Czy zginasz grzbiety książek? Oczywiście, że nie. <laughs> Nie, Jak widzę, jak ktoś czyta książkę odwróconą e, okładką do siebie, to po prostu mnie trzepie. <laughs> E, bardzo tego nie lubię, jak ktoś to robi. Ja sama tego oczywiście też nie robię. Ja z wykształcenia jestem introligatorem, więc takich książek wywróconych na lewą stronę e, na, oglądałam się masę. To strasznie niszczy książkę. Jeżeli jest to coś, co chcecie sobie zachować na później, e, co nie chcecie, żeby po prostu pękło w środku i wypadły strony, to nie róbcie tego, bo, bo to naprawdę bardzo niszczy książki. E, oczywiście niektóre z tych książek są po prostu źle zrobione i, no i same łamią się grzbiety, no i na to już nic nie poradzimy, ale jeżeli macie taką możliwość nie, wygina, nie wyginania tych um, grzbietów, to tego nie róbcie, bo, bo taka książka po prostu brzydko wygląda, więc ja absolutnie nie, absolutnie nie, na, nie wyginam grzbietów, bo nie, nie wyobrażam sobie po prostu tak, tak czytać książkę. Zawsze e, moje książki jak czytam, to zawsze mam w otulaczu, ponieważ nie lubię e, zostawiać brudnych śladów na okładce. E, wolę jednak jak, jak tłuszcz z palców wchodzi w materiał, który mogę w każdym momencie wyprać. Dlatego zawsze praktycznie czytam w otulaczu. I tak samo nawet mój czytnik ma swój, swoją obudowę, też ma swój otulacz, także no po prostu no dla mnie książka to świętość <laughs> i raczej staram się o nią dbać w każdym możliwym momencie. I ostatnie pytanie, pytanie jedenaste. Zaznaczasz swoje ulubione fragmenty? Jeżeli tak, to jak? E, Ja nie, nie, nie zaznaczam ulubionych fragmentów, e, ale coraz częściej myślę o tym, żeby w niektórych książkach po prostu sobie zaznaczać zdania, które, które jakoś mi się tam podobają. Myślę o kupieniu znaczników, natomiast ja dużo książek jednak czytam w formie elektronicznej, więc no nie jest to też coś, co... Um, znaczy owszem, w czytniku jest opcja zaznaczania sobie różnych miejsc, natomiast nigdy tego nie robię, jakoś, jakoś mi to po prostu nie współgra i, i tego nie robię i w fizycznych książkach póki co też tego nie robię, ale tak jak mówię, no myślę, żeby sobie zaznaczać niektóre momenty, chociaż z drugiej strony prawda jest taka, że ja raczej do tych momentów i tak później nie będę wracać, więc no dlatego też tak nie do końca mi się to zdarza, aczkolwiek myślę, że jak zabiorę się za czytanie, ponowne czytanie na przykład Harry'ego Pottera czy Ani Zielonego Wzgórza, to myślę, że też sobie pozaznaczam tam właśnie momenty, które są moimi ulubionymi, żeby właśnie do tych momentów móc wracać, bo myślę, że, że akurat warto. Jeżeli jest to coś, co lubicie, jeżeli dana książka jest waszą ulubioną, to myślę, że, że warto sobie w takiej książce pozaznaczać swoje ulubione momenty, ulubione cytaty, e, także tak, myślę, że to jest fajna sprawa, aczkolwiek póki co ja tego nie robię.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o te pytania. Myślę, że warto sobie na nie odpowiedzieć, więc jeżeli jesteście chętni, macie ochotę odpowiedzieć na te same pytania, to oczywiście zapraszam Was do tego. Oczywiście wszystkie pytania umieszczę w opisie w filmu, żebyście mogli z nich skorzystać. Natomiast teraz dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten tag nas trochę do siebie zbliżył, że poznaliście mnie trochę bardziej. Ja jestem ciekawa, jakie są Wasze odpowiedzi na te pytania, więc jeżeli macie ochotę odpowiedzieć na te pytania w komentarzach, to oczywiście zachęcam. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście zapraszam do tego, by być na bieżąco z kolejnymi filmami. Także wiecie, czerwony przycisk, dzwoneczek <laughs> i tak dalej. A teraz bardzo Wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!